Cześć, siemano. Nagrywam wam filmik o moich kurach, parkach. Dominant Blue. Tu mamy koguta. Myślę, że na wiosnę zacznę mi nieść, na następny rok. To młode kurki tegoroczne. Tu mamy kokoszkę, przybliżę wam. Ona jest jaśniejsza, tylko szyję ma troszkę ciemniejszą. No a kogut jest bardziej ciemniejszy, ma skrzydełka tutaj na grzbietku, no i szyję. No i gania wróbla, kogut. No one bardzo fajne te kurki, mi się podobają. I czekam właśnie, jak ta kurka zacznie nieść. No i żeby deptał kogut, to mam inkubator swój. To sobie wylęgnę, ile naniesie jaj. Tylko pierwsze jajka cztery czy dziesięć nie będę wkładać, bo to jeszcze mogą być dobrze niepodeptane, wydeptana kurka. To tych pierwszych dziesięć nie będę wkładać do inkubatora, dopiero następne sobie naskładam tam z dziesięć, góra dwadzieścia i włożę do inkubatora i No i sobie tutaj latają tak po sadzie, dosyć duży wybieg mają. One razem śpią sobie, są zamykane w ogóle no, z gęsiami garbonosymi. Też mieliśmy w tamtym roku gęsi, jajka zostawiliśmy. No i wylęgliśmy. Znaczy w tym jeszcze roku mieliśmy, tylko że zostały sprzedane. No i tak jakoś się wylęgły cztery i są cztery na razie. Jedna jest o tydzień starsza, ale teraz już nie widać różnicy pomiędzy tą starszą a tamtymi. No jeśli wam się spodobało, to standardowo zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, daj łapkę w górę lub w dół, jak się nie podobało. No i mile widziany jakiś komentarz z propozycją nagrania jakiegoś filmiku. No i nie wiem co więcej, no. Tak się te kurki prezentują.
Jeszcze szukam podobnej barwy takiej, tylko bardziej ciemniejszej. No, mogą być takie same, że kurka jaśniejsza, kogutek ciemny, z kochinów olbrzymych. Z tych olbrzymów kochinów. Też bym parkę kupiła. Młodych, takich rocznych. O takiej barwie jak te tutaj kurki. Jeśli ktoś ma takie kochiny, niech pisze w komentarzach. Ja się odezwę. I ten. Tylko województwo łódzkie najlepiej. Okolice Łasku lub Zgierza. Lub z Zduńska, Sieradz gdzieś tak właśnie. Bo daleko mi się nie opłaca jechać po parkę kochinów. No w ogóle mi się nie opłaca jechać dwieście czy sto kilometrów. Kurde, w jedną stronę po kur, parkę kur. No dobra, będę kończyć. To na razie, do następnego.